Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dziś zajmiemy się zadaniem jedenastym. Mamy obliczyć pole prostokąta zaznaczonego na rysunku. My wspólnie zrobimy podpunkt B. Podpunkt A i C zostanie Wam się jako praca domowa, ale omówimy dokładnie sobie te podpunkty. Ja Wam troszeczkę podpowiem, co macie zrobić, aby, aby to policzyć. Zaczynając tutaj od tego podpunktu B, no, popatrzmy sobie dokładnie na ten nasz prostokąt, którego pole mamy obliczyć. No i zwróćcie uwagę na to, że jeden z wierzchołków tego prostokąta jest w początku układów współrzędnych, czyli tutaj jest punkt zero, zero. Drugi z wierzchołków znajduje się w miejscu zerowym tej funkcji. Czyli fajnie byłoby wiedzieć, jakie są miejsca zerowe tej funkcji. To, które będzie na plusie, no to będzie to, to, które będzie na minusie, to będzie to i już wtedy będziemy mogli wymyśleć, jaki jest tutaj odcinek, czyli będziemy znali długość tego naszego prostokąta. Zatem obliczmy miejsca zerowe. Miejsce zerowe, przypomnijmy, to taki argument, dla którego wartość funkcji jest równa zero, zatem trzeba y, tą funkcję przyrównać do zera. W miejsce y wstawić sobie zero, czyli minus jedna czwarta x kwadrat odjąć x plus trzy równa się zero. No i w tym momencie możemy sobie pomnożyć obustronnie razy minus cztery, jeżeli chcemy pozbyć się ułamków. Zatem x kwadrat plus cztery x odjąć dwanaście równa się zero. I delta b kwadrat, moje b jest równe cztery, możemy sobie wypisać współczynniki, czyli a jest równe jeden, b to cztery i c to minus dwanaście. B kwadrat minus cztery razy a razy c. Czyli okazuje się, że nasza delta jest równa sześćdziesiąt cztery. Pierwiastek z sześćdziesięciu czterech to inaczej jest równy osiem. W związku z tym mogę policzyć, ponieważ moja delta jest większa od zera, mogę policzyć dwa rozwiązania. Minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli minus b, więc minus cztery, minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli dwa razy jeden. I obliczamy. Zatem x jeden jest równy minus sześć i x dwa minus cztery plus pierwiastek z delty, czyli plus osiem przez dwa a, czyli dwa razy jeden.
Czyli okazuje się, że x dwa jest równy dwa. W tym momencie, moi drodzy, skoro wiemy, że miejsca zerowe tej funkcji to minus sześć i dwa, no to mogę sobie nanieść na ten wykres. Tutaj mamy dwójkę, tutaj mamy minus szóstkę, ponieważ w tym miejscu jest początek układu współrzędnych, no to ten bok prostokąta będzie równy sześć, no bo odległość od zera do minus szóstki jest równa sześć. Teraz jeżeli chcemy policzyć współrzędne tego punktu, to jest punkt A i on będzie miał y, współrzędną na x równą zero, a na y będzie miał wartość tej funkcji, czyli zero, no i jakąś tam liczbę, którą musimy dopiero wyliczyć, bo to jest punkt przecięcia z osią y, czyli zawsze na x musimy sobie wtedy podstawić zero, czyli w tą funkcję w miejsce x wstawiamy zero. Zatem y równa się minus jedna czwarta razy zero do kwadratu, odjąć zero plus trzy. No i tutaj mamy zero, czyli y jest równy trzy. Zatem punkt przecięcia wykresu funkcji z osią y jest równy zero przecinek trzy, a ten bok będzie równy trzy, no bo od początku układu współrzędnych do punktu A. Już w tym momencie jestem w stanie policzyć pole tego prostokąta. Pamiętamy, że pole prostokąta liczymy ze wzoru a razy b, czyli w naszym przypadku sześć razy trzy, no bo należy przemnożyć ze sobą obydwa boki, czyli to osiemnaście jednostek kwadratowych. I teraz, moi drodzy, omówimy sobie jeszcze pozostałe podpunkty, które powinniście zrobić w ramach pracy domowej. W podpunkcie A mamy policzyć pole prostokąta zaznaczonego na rysunku. I tutaj, moi drodzy, pierwsza sprawa, no to warto byłoby wiedzieć, ile wynoszą miejsca zerowe tej funkcji, ponieważ wtedy będziecie znali już długość tego odcinka, bo skoro tu na przykład będzie, załóżmy, dwa, tu załóżmy będzie dziesięć, no to ten odcinek to będzie dziesięć odjąć dwa, czyli osiem. Czyli pierwsza sprawa, którą musicie zrobić, no to musicie policzyć miejsca zerowe, czyli x kwadrat minus sześć x plus pięć równa się zero, no i wyliczycie sobie x jeden i x dwa. To będą wasze wskazówki, aby policzyć długość tego odcinka. Kolejna sprawa, no to teraz, żebyśmy umieli podać długość tego zielonego boku, no to tutaj wiem, że jesteśmy na poziomie zero, no a tutaj przydałoby się wiedzieć, jakie są współrzędne wierzchołka. Jeżeli chodzi o ten wierzchołek, to on ma współrzędne P i Q. I tutaj, moi drodzy, w tym miejscu jest P, a w tym miejscu jest Q. Czyli dla mnie bardziej istotna jest informacja, ile wynosi Q tego wierzchołka. Czyli druga sprawa, liczymy sobie Q wierzchołka. Jak będziecie wiedzieć, że tu jest na przykład, strzelam, minus dziesięć, no to wtedy od zera do minus dziesięciu ten odcinek będzie miał dziesięć jednostek długości. No i na sam koniec, jako trzecią rzecz, liczycie sobie pole tego prostokąta po prostu ze wzoru A razy B. I podpunkt C, tutaj też dwa słowa omówienia, mamy ponownie obliczyć pole tego podanego, narysowanego prostokąta. No i zastanówmy się, co by wypadało policzyć. Zwróćcie uwagę na to, że tu mamy jedno miejsce zerowe, tutaj mamy drugie, czyli warto będzie znać to mniejsze miejsce zerowe i będziemy wiedzieć, ile mamy tutaj. W związku z tym ten odcinek, no to będzie odległość między zerem a tym miejscem zerowym, czyli pierwsza sprawa, którą robicie, no to przyrównujecie sobie funkcję do zera i obliczacie miejsca zerowe. I mniejsze z nich to będzie to. Kolejna sprawa, którą chcemy policzyć, potrzebujemy jeszcze długość tego odcinka. No to z jednej strony, moi drodzy, potrzebujemy ten kawałek, czyli będzie Wam potrzebne Q wierzchołka, bo Wy już wiecie, że tutaj jest Q wierzchołka, czyli obliczycie ze wzoru minus delta przez cztery a. I będziemy wiedzieli wtedy, ile jest tutaj. No załóżmy, że tu będzie cztery, powiedzmy. Kolejna sprawa, warto wiedzieć, ile jest w tym punkcie. W tym punkcie to jest punkt przecięcia wykresu naszej funkcji z osią y. Czyli trzecia sprawa, do tego wzoru podstawiacie sobie w miejsce x zero, bo punkt przecięcia z osią y to on na pewno na argumencie będzie miał um, zero. Czyli y równa się minus zero do kwadratu, minus sześć razy zero, odjąć pięć. No tutaj jest łatwa sprawa, bo wiemy, że y jest równy minus pięć, czyli tutaj będzie minus pięć. Jeżeli będę wiedziała, że tu na przykład jest równe cztery, a tu jest minus pięć, no to odległość między minus piątką a czwórką będzie równa dziewięć. I wtedy będziecie znali drugi, drugi bok tego prostokąta. Ja celowo, moi drodzy, nie podaję Wam dokładnych wartości, no bo musicie sobie to wszystko policzyć, tylko rysunek służy temu, żebyśmy jakoś ogarnęli sytuację. I po y, tym wszystkim musimy jeszcze policzyć pole naszego prostokąta ze wzoru A razy B. Powodzenia życzę. Dziękuję bardzo.